Witam was, widzowie, w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Brawl Stars i nazbieramy sobie na dwa Starr dropy. Tutaj musimy wygrać dwie rundki, jak sami widzicie. I na Alei Pucharów spróbujemy nazbierać ten właśnie, brakuje mi pięciu pucharków. No i zapraszam do oglądania bez zbędnego przedłużania. Zagramy sobie Stu, bo czemu by nie. No i zagram sobie solo. Myślę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Bo dzisiaj brakowało mi wcześniej jednego pucharka do tego Star Dropa. Ale przegrałem dwa razy. No i straciłem pucharki. No. No i bo idzie. No, no, no. Nieciekawie. Dobra, uciekaj. Chyba, że podejdzie. Patrz, nie podejdzie. Dobra. Lecimy z kolejną rundką. Mam nadzieję. Ale jak on do mnie dobił. No nie. Szybko. Oj, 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 oj. No to szybko. Nie. Jestem beznadziejny. A widzowie, brakuje trzech pucharków, bo tym mam na nim małą rangę i dostałem i tak po dwa pucharki. Zagramy sobie ośmiobitowcem, bo czemu by nie. I dzisiaj trafiłem ze Star Dropa tego właśnie skina i legendarną emotkę Win. I sobie zagramy nim. Lecimy. Aha, to było dziwne. Dobra, ale lecimy. Jak to się nie uda, to ja nie wiem. Dwóch ośmiobitowców, ale dajcie znać w komentarzach, który skinek wam się podoba bardziej. Klasyczny ośmiobitowy, czy ten właśnie zwykły? Ten, którego ja mam, czy ten zwykły? Wypad? Jest. Dajemy radę, nie jest tak źle. Oj. Ja nie boję się. Ej, ale... Dobrze. O, wygrałem! Sami się zabili.
Nie wierzę. Mamy już na pewno jednego Starr Dropa, ale spróbuję wygrać jeszcze jedną rundkę i nazbieramy na tego drugiego. Dobra, let's go. Nie damy się. Let's go, let's go, let's go. Dobrze. Zabiję go. I od razu tam ktoś obił. I to jest chyba Chester. Tak, to jest Chester. Boję się tu wchodzić. Kurde, koletka. Ja. Patrz, patrz, patrz. Nie! No koletka walała. Oj, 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 oj. Kurde. To muszę się uleczyć. Teraz gdzie on jest? O kurde. Dobrze, wygrałem to. No i dobrze poszło, ale nie może być taki krótki odcinek, więc musimy sobie zwiększyć.
Rare.
Zrobimy sobie większą zwycięską passę. Moja nadal to jest 3. Słabiutko, słabiutko. Dobra, i co?
Epic.
Epicki! A ponoć z epickiego mogą teraz nawet skiny lecieć. Więc... Ale punkty mocy. Ale nie jest tak źle. Bo chcę wymaksować sobie... Nie tu mi weszło. Ojcz. Wywaliło mnie. Jestem z powrotem. Tylko mnie wywaliło z gry. No i chcę wymaksować właśnie sobie Miko, tego Małpisona.
We all know the risks.
I wbijam na nim też masterki. Bo chciałbym tą ikonę gracza, bo mi się ona podoba. I w ogóle <clears throat> taka ciekawostka. Jak wejdziecie w ikonę gracza, to jak dobrze wiecie, to mają być dwóch nowych zadymiarzy. Tak jakby trzech, no bo Kit i Larry i Lawrie, więc to jest dwójka, ale dobra, mniejsza o to. No i jak zejdziecie na sam dół, to tu macie ikonę masterowania. Ta ikona jest odblokowana w ramach poziomów mistrzowskich zadymiarza Larry i Lawrie, a tu mamy od Kita. <clears throat> Więc to jest ciekawe takie. A to jest od kogo? To jest od Sama. No ciekawy. Ale dobra, lecimy grać. Ja sobie podbiję zwycięską passę i widzimy się, jak będzie się coś ciekawego działo. Kryzysowa sytuacja, zostało mi 87 HP. Ja się chowam, bo mnie Rico prawie dobił. Ale mam 7 power cube'ów.
Game not over.
Dobra, Rico.
Chodź tu. No i dojechany. No i łatwo. Mamy wielkie starcie. Jest Max. O kurde.
Game not over.
Ona ma 9 power cubesów. Jest! Dobrze. I mamy zwycięską passę 3 chyba. <clears throat> Więc albo 4? Tak, już 4. Więc sobie podbijam dalej i no. Zająłem czwartą rangę i tak mamy zwycięską passę, więc bardzo fajnie. I myślę, że podbijemy sobie do 10 <clears throat> zwycięską passę. Spróbuję przynajmniej. Żeby taki odcineczek bo nie był nudny. O nie, jest ta Mandy chyba?
Get ready.
Menda? Jaka Menda? Mandy, <laughs> przepraszam, Menda. Ja nie mogę. O kurde. Nita tam ma z praktycznie 0 HP. Nitę będzie bardzo łatwo pokonać. Nita to jest taki basicowy budynek. O, o, o! Kurde, kurde, nie, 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 nie. Ja się nie dam. Co to jest w ogóle? Un poco loco. Boże. No i jak ja mam sobie poradzić? Życie w grze jest ciężkie.
Game not over.
No właśnie. Dobrze.
Game not over.
Tego sama trzeba dojechać. Co to był za dźwięk? Ja nie poznaję tego dźwięku. Taki trochę mi pana P mi trochę przypominał. Halo? Halo? O, El Primo. El Primo is here. O nie, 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 nie. O, nie zdążył nawet skoczyć.
You win!
No i super idzie. Zwycięska passa 6. Ja uciekam. Prawie udało mi się dobić un poco loco. Ale się serce mi prawie zabił.
Game not over.
Un poco loco. Nie! Kurde. Ja nie mogę, ale mam gorący telefon. O, idę. Power Cube. Niech oni się tam nawalają, a ja sobie zbieram. Dwa Power Cubesy. Zawsze się przyda. Beka by była, jakbym. No. Tu jest ta B.
Czyli walczę z Pi w finale. Ona myśli, że ja się jej boję. Ale w żadnym wypadku. O kurde, jak się wystraszyłem. Aaaa!
Game not
Nie! No ile HP, tak malutko. Ale i tak mamy zwycięską passę. Więc lecimy dalej. Let's go.
Player one, get ready.
No to super. Super emota. No i trzeba dojechać tego wroczka. Oj. Się przeliczyłem troszkę. No nie! Tam jest Mortis. Ej, zostaw! Ej, zostawcie się.
You win!
Zostawcie się też tymczasem to my. A, zostaw mnie. Tak, ja mówiący, zostawcie się też ja, który zabijam ich zaraz. Auć.
Game not over.
Nie ma nikogo? Jest Penny! Penny! Ty, Jean. Dzięki. No i jak można było tego nie wygrać? Ciągle nie umiem trafić w ten znaczek. O, no i Rosita, no chodź, no nie bój się. Nie zrobię ci przecież. Nie zrobię ci przecież krzywdy. No zrobiłem. Ale przykro. Żartuję. Ojcz, no to przypał. Ze Spike'iem. No i, no sorry Spike. Spike to moja ulubiona legenda póki co, dopóki nie będzie Tick. Ale no i ostatnia rundka została. Muszę wbić tą passę 11. Passę 10. Zwycięską passę. Strong Hero! No zobaczymy, czy Strong. Zaraz go pokonam. O, akurat się koło niego zrespiłem. Strong Hero, chodź tu. Śmiałbym się, jakbym nie dojechał. O nie, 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 wypadł. Chodź, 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 dojedzie mnie. Prawie mnie dojechał. Ale nie wiem, czy miał się zbliżyć. Chodź. No ja cię proszę, Koletka. Koletka, ty mnie chcesz pokonać. Znaczy, no na pewno chcę, ale... To on has myślnik. Zostaw mnie. No, szkoda, że nie dojechałem. O nie, tu jest drugi ośmiobitowiec.
Game not over.
A tu chyba ten ośmiobitowiec, takie dźwięki Nie. Teraz z kim ja walczę? O, znowu. Dawaj ją. No nie skrzynkę. No głąbie. No ucieka mi. Halo. Jest! I udało się zdobyć zwycięską passę 10, tak? Dobrze. I teraz pytanie, ile mamy pucharków? Czy na kredyty? Tak, mamy kredyty. Mamy zwycięską passę 10. Poza nagraniem na pewno też tą passę wbiję. A teraz zbieramy na Tarę. Także 300 z 90, 50. Czy to dużo? No nie wiem. No nie sądzę. Ale na kogo byśmy mogli zmienić? Na Mortisa i Gina. Napiszcie w komentarzach może też, kogo bym mógł wybrać, czy Tara. Właśnie z tych trzech postaci. Mortis, Gene czy Tara? Bo ja wybrałem Tara, ale napiszcie swoje zdanie. No i co ja tu mogę powiedzieć? No i to w sumie tyle z tego odcineczka. Jest mega krótki, ale no cóż. Cóż poradzę, no. Tak. A, nie mogę. Dobra, to by było na tyle i ja się z wami żegnam. Elo.